Gmina Wleń, położona w sercu Doliny Bobru, na pograniczu Pogórza Izerskiego i Kaczawskiego, ma do zaoferowania sporo atrakcji, nie tylko turystycznych, ale także przyrodniczych. Jednak teraz skupimy się głównie na zabytkach, a o przyrodzie więcej powiemy w drugiej części reportażu. Centrum Wlenia stanowi rynek z dziewiętnastowieczną architekturą. Ratusz w obecnej postaci powstał w latach tysiąc osiemset dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Jest to jednopiętrowy budynek zwieńczony wieżyczką z galeryjką, którą zrekonstruowano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Na obiekcie znajduje się napis w języku łacińskim Post nubila pocibus insirere phoenix, co znaczy po deszczu słońce z popiołów odradza się Feniks. Na płycie rynku znajduje się także okazały pomnik gołębiarki ustanowiony w tysiąc dziewięćset czternastym roku w siedemsetlecie miasta. Nawiązuje on do tradycji gołębiarskiej Wlenia i targów, jakie niegdyś się tu odbywały. W gminie Wleń znajduje się najstarszy murowany zamek w Polsce z dwunastego wieku, położony na Górze Zamkowej w przysiółku Wleński Gródek. Jego pierwszym właścicielem był książę śląski, wrocławski i opolski Bolesław pierwszy Wysoki. Przy ścieżce Świętej Jadwigi prowadzącej do zamku znajduje się niewielki kościół oraz rezerwat przyrody Góra Zamkowa. Przy ruinach zamku znajduje się baszta, z której rozpościera się zapierający dech w piersiach widok na miasto oraz Góry Izerskie. Prawdopodobnie w tysiąc sto ósmym roku Bolesław Krzywousty podniósł do rangi kasztelanii drewniano-ziemny gród. Pierwsza informacja o zamku pochodzi z dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc sto pięćdziesiątego piątego roku, gdzie w Srebrnej Buli Śląskiej papieża Hadriana czwartego zamek występuje jako Castrum Valan. Wleński zamek jest wymieniany jako jedno z możliwych miejsc narodzin Henryka pierwszego Brodatego. Książę wielokrotnie przebywał na zamku wraz ze swoją żoną, świętą Jadwigą. W pobliżu rynku mieści się neogotycki kościół świętego Mikołaja Biskupa. Jego budowa rozpoczęła się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku. W jego wnętrzu znajduje się zabytkowa renesansowa chrzcielnica z szesnastego wieku.
Największą wizytówkę gminy Wleń stanowi jednak znana na cały kraj Zapora Pilchowicka, będąca drugą pod względem wielkości tego typu budowlą w Polsce, która w dwa tysiące dwunastym roku obchodziła swoje stulecie. To imponująca konstrukcja inżynierska, która została zbudowana na rzece Bóbr. Zaporę zbudowano w celu kontrolowania poziomu wody w rzece oraz wytwarzania energii elektrycznej. Zbiornik retencyjny, który powstał za zaporą, jest jednym z największych na Dolnym Śląsku. Zapora Pilchowicka jest ważnym elementem infrastruktury regionu i przyciąga turystów swoją monumentalną architekturą oraz pięknym krajobrazem wokół zbiornika. Można ją podziwiać z bliska dzięki specjalnie wyznaczonym ścieżkom turystycznym, umożliwiając turystom podziwianie malowniczych krajobrazów, a także zobaczenie z bliska zapory i jej elementów konstrukcyjnych. Podsumowując, gmina Wleń to miejsce pełne cennych zabytków, które zachwycają turystów swoją historią i pięknem architektury. Oczywiście region ten oferuje także wiele innych atrakcji, ale o nich więcej opowiemy w drugiej części reportażu, gdzie skupimy się na przyrodzie tego malowniczego zakątka Doliny Bobru.